W ostatnim tygodniu czerwca zakończył się rok szkolny dla uczniów wszystkich szkół. Zaczęły się wakacje, które potrwają do września. Po uroczystych akademiach, wyczytaniu wyróżnionych uczniów i wręczeniu nagród udano się do klas, gdzie wychowawcy wręczali świadectwa. W czwartkowy wieczór gimnazjaliści, a w piątkowy poranek uczniowie szkół podstawowych z gminy Sitkówka-Nowiny po raz ostatni usłyszeli dzwonek. Przed nimi zasłużony odpoczynek. Miniony rok szkolny wspominają dobrze. Odnosili wiele sukcesów, również tych sportowych. Sobie życzyli niezapomnianych chwil podczas wakacji i sukcesów w następnym roku szkolnym, a nauczycielom, aby nigdy nie mieli problemów wychowawczych ze swoimi podopiecznymi, wiele cierpliwości i oczywiście dużo zdrowia.
Czego życzyłabyś nauczycielom na zakończenie roku szkolnego?
Ojejku, na pewno jakichś spokojnych wakacji i dobrych uczniów w przyszłym roku, żeby nadal działo się tak dużo jak teraz. Myślę, że to tyle.
A jak oceniacie nauczycieli w tej szkole?
Bardzo dobrze. Ja na początku byłam sceptycznie nastawiona do Nowin, ale z czasem okazało się, że nauczyciele tutaj są ciepli, mogą stworzyć z nas nowych ludzi, takich lepszych ludzi, którzy otwierają się na innych.
Czego życzyłabyś wszystkim uczniom na nadchodzące wakacje?
No oczywiście spędzenia ich w cudownej atmosferze, pełnej relaksu, odpoczynku i nastawienia na nową drogę życia, na nową drogę, kiedy trzeba walczyć o jak najlepsze oceny i tak naprawdę o jak najlepszą przyszłość.
Zanim jednak odebrano świadectwa, dokonano podsumowania minionego roku.
Jak podsumowałby pan miniony rok?
Dla nas miniony rok się jeszcze nie zakończył, ale ta końcówka teraz jest faktycznie bardzo dynamiczna. Cieszę się z wyników edukacyjnych, które nasza młodzież osiąga. Co roku coraz lepsze i mam nadzieję, że te wszystkie programy i ta siła nasza i determinacja, którą wkładamy w to, żeby wykształcić naszą cudowną młodzież, jakby nie było, a także determinacja rodziców, bo to też należy podkreślić, i taka dobra wola również i młodzieży, bo oni są bardzo otwarci na wiedzę, powoduje to, że faktycznie widzimy, że te owoce naszej pracy możemy zbierać garściami.
O nowościach, jakie w przyszłym roku szkolnym nastaną w oświacie na terenie gminy Sitkówka-Nowiny, mówił wójt Stanisław Barycki.
Od września ma ruszyć szkoła dla dorosłych. Skąd pomysł na to?
Ja myślę, że to jest takie wypełnienie luki, ponieważ na okres przejściowy wygasiliśmy liceum ogólnokształcące dla młodzieży i tutaj jest doskonała okazja wykorzystać wysokie kwalifikacje naszej kadry, żeby wprowadzić Właśnie na uzupełnienie powyżej poziomu gimnazjalnego osób dorosłych i jest to doskonała okazja, czy też po zawodowej szkole naszej, żeby to uzyskać wykształcenie, tytuł matury, co daje start już do studiów i dalszego rozwoju.
Byli też tacy, którzy pokusili się o nakreślenie sylwetki idealnego ucznia.
Jaki powinien być idealny uczeń?
Idealny uczeń to taki, który z przyjemnością przychodzi do szkoły, to taki, od którego my dużo się uczymy. Podsumowując to, chyba mogłabym powiedzieć, że to uczeń publicznego gimnazjum w Nowinach.
Jak się okazuje, w gminie Sitkówka Nowiny idealnych uczniów jest dosyć sporo, o czym świadczą wyniki egzaminów, wysoki poziom nauczania i doskonała kondycja placówek oświatowych.
Jak ocenia pan, panie wójcie, poziom nauczania i kondycję placówek oświatowych na terenie gminy Sitkówka Nowiny?
No, ja myślę, że jest to ocena, która wynika z wyników, jakie osiągają przykładowo gimnazjaliści, czy podstawowe szkoły szóste klasy, no czy też szkoła zawodowa. Natomiast w przypadku gimnazjum, o których dzisiaj tutaj mówimy, gdzie żegnaliśmy trzecie klasy, no według statystyki ulokowały się w takiej średniej wojewódzkiej, to znaczy mamy powód do satysfakcji.
Stuprocentowa frekwencja, uroczysta akademia i rozdanie świadectw. Na ten moment czekali 10 miesięcy. Zabrzmiał ostatni dzwonek i uczniowie rozpoczęli wakacje. Jedno jest pewne, niezależnie od wystawionych ocen, wszystkim bez wyjątku należy się odpoczynek.